EkoGas Konin, dzień dobry. Fiat pięćset w wersji X L i z silnikiem jeden sześć na pośrednim wtrysku. Tuż po montażu instalacji gazowej B R C. Wtryskiwacze pod obudową, elektrozawór gazowy z przewodami Faro i reduktor pod akumulatorem, wtryskiwacze pod obudową, więc samej instalacji za dużo tutaj nie zobaczymy. We wnętrzu auta znajdziemy przełącznik benzyna-gaz, wcześniej w miejscu ustalonym z właścicielem auta, zbiornik w miejscu koła zapasowego o pojemności czterdziestu dziewięciu litrów. I w tym przypadku wlew gazu mamy w zderzaku również na życzenie klienta. Zapraszamy do EkoGas Konin na ulicy Przemysłowej sto dziesięć.